Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na dzisiaj. Na dzisiejszym odcinku będziemy grali w Phasmofobię. Zebraliśmy się tutaj, żeby czcić Freddy F NAF i lecimy z koksem. O, złapię! O, złapałem. O, o tak. O, o tak. Złapałem. O. Dobra już. Ogarniam pizdę. Pizdę, pizdę, pizdę. Ogarniam pizdę. Ogarniam pizdę. Siusiak! Ja jestem siusiak.
Siurą!
Broń się! Please just let me die.
E, To panowie, teraz wam mogę dać chuj, ponieważ mam chuj i dostałem giga kutasa na, na twarz dzisiaj e, gra mi dała.
Już myślałem, że poszedłeś do swojej dziewczyny i ci co zagwarantowała.
Nie, bo ona pracuje.
A, rozumiem. Życie gangstera nie jest takie proste, to nie tylko ćpanie i marihuana. A, zapomniałem, no wypuścili mnie z zoo.
Chciałem, że zawsze my pasujemy do tego samego obozu.
Macie tu nowy! Właśnie taką potęgą jestem.
No dokładnie, nie, szczerze mówiąc nie pozwalam, no chyba że...
Dobra, siski, lecimy z tym.
<laughs>
O tak.
Nigdy rozpoczęcie odcinka.
Potęga ssania.
Dobra, dobra, Siski, idziemy im zrobić manikir.
O tak, dokładnie, slay.
Eee.
Fuck, fuck up to takie auto chyba. Nie, pick-up był.
Co?
<laughs> Nie, tylko co chodziło mi o pick-upa. <laughs> Fuck.
Co?
Co to lampa?
Wiecie, co mogę kupić? Nic.
No właśnie tak, biedaku, tak to jest, jak wszystko się przepierdala na nudesy. Lecimy. O, siski, lecimy.
Dobra. Siski, idziemy im pokazać, jaka jest moc przyjaźni. Slay.
Dokładnie. A weź wypierdalaj stąd.
Ale stałem.
Dobra, przejmuję władzę nad czarnymi. Jak myślicie, kiedy duch się skapnie, że mamy w niego wyjebane i nas pozabija?
Mam czarną kulę! Yes, mam czarne kule, dobra, posmakuj czarne kule.
Black ball.
<laughs>
Ej, a ciekawe, czy mógłby zrzucić, zobaczmy. Ble. Nie mogę. Jesteście jebanymi trollami, chuj wam w dupę. Rozbierzesz się?
Eee.
Ej, wypierdalaj! Podglądacz!
O, ale slay!
O mój Boże, syski! Sygnał stój!
Chłopaki.
English or Spanish?
Właśnie to chciałem powiedzieć.
Nie obrócę się, nie jestem gejem. On jest strasznie czarny.
No a u, u mnie zakola macie wyższe niż Mount Everest.
Jebany, jebany, to jest ci mój cień. Dobra, siur.
Potężna łysizna się u was objawia. U mnie przynajmniej.
Ej, Oskar cię próbuje, ograj się, Oskar się próbuje do ciebie dobrać od tyłu.
Oh shit. Serio? Już patrz.
Co? W sumie jestem kurwa w pozycji, że zginę pierwszy. Fajnie.
Nie, pewnie ja umrę pierwszy.
Ty lubisz umierać pierwszy. Najlepsze jest to, że my tylko stracimy pieniądze dzięki temu runowi.
O, dziękuję naprawdę.
O, zaraz zostaniesz oświetlona. Nie, dalej jesteś czarny. Chyba że wszyscy jesteśmy gejami. Dobra, ruszamy się na raz, dwa, trzy. O, nie ruszyłeś się! No nieładnie, Siski.
Czemu ty się nie ruszyłeś?
A czemu ty się nie ruszyłeś?
Ja nie miałem ręce na myszce, ja miałem jak gdzieś indziej.
Ja je teraz trzymam na chuju, więc o czym temat?
Eee, miałem na myśli na telefonie.
<laughs> Wszelkie społeczne zasady i zakazy brzmią dla mnie jak propozycje.
Duch nas nie zabije, bo też się nie może ruszyć. No, chyba że jest gej.
Ruszamy się na, na...
Dobra, na trzy. Ale bez trollowania, bez trollowania.
Raz, dwa. Tak, dokładnie.
Raz,
Raz, dwa,
dwa, trzy.
trzy. A nie ruszyłeś się, no.
No kurde no. No weźcie no.
No widzisz, no, no naprawdę. Jesteś aż tak, naprawdę, ale musisz być aż tak bardzo hetero.
No weźcie.
Kolego, no.
Nie no, ale weźcie no.
Każdy ma w sobie około pięćdziesiąt procent gejostwa.
No właśnie, no nie możemy być w stu procentach hetero, jeśli biegaliśmy i gadaliśmy slay!
czterdzieści.
A widzieliście, że gejowe jest oddychanie? Dosłownie teraz wciągamy cząsteczki naszych penisów. Widzieliście, że pedalskie jest istnienie, jakby dosłownie wybieracie istnienie w świecie pełnych chujów. Dlaczego się po prostu nie zabijemy, nie zeskoczymy stamtąd? Tu, jak zapniemy się, nie będziemy istnieć w tym jakże chujowym świecie!
Stop it. Get some help.
Pow, każda aktywistka klimatyczna. Każda Julka, każda emolaska, każdy gender, skład i tak dalej.
Dokładnie. Zabijmy się. Dobra, nie, serio, ruszamy się, nie obchodzi mnie to. Raz, dwa i trzy. Idziemy.
A, gej, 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 gej. Zrobię zdjęcie.
Jak ja po...
Gej, gej, zrobiłem ci zdjęcie geju. Gej, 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 czekaj, robię kolejną fotę.
Wiesz...
Gej, gej, gej.
Co chce iść? Chciałbyś mi umyć stópki. Gej, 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 homoseksualista. Bronciolubiator. Preferencja chujow, chujowa. O co to jest?
Powiedzcie mi, kto jest tutaj w związku z was wszystkich trzech?
Ty.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Ja wolę rękę. Gej, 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 gej.
Jego jedyny przyjaciel. Rosia.
Rosia Pońsia.
Ono nigdy cię nie zostawia, przynajmniej nie z własnej woli. Oh shit, no! No dlaczego?
No widzisz, bo był gejem. Zadzwońmy ku jego pamięci. Zadzwońmy dzwoń Kasia.
Chciałem powiedzieć, że jesteście strasznie pedalscy.
Proszę na recepcję.
Przepraszam, e, chciałem... E, przepraszam, chciałem e, tutaj ten, e, wziąć pokój, bo to jest hotel? To jest chyba hotel. No ale chciałem zamówić pokój. No kurwa, poczekaj na swoją kolej, ficie pierdolony. <clears throat> Przepraszam bardzo, miła pani. Chciałem po prostu się zapisać na, e, e, na jedną noc z kolegą tutaj.
No.
Chodź tutaj. No, on jest taki wstydliwy.
A, czyli homoseksualiści! Oczywiście, proszę za mną. Skoro to są homoseksualiści, to mamy dla was specjalną klatkę.
Nie, nie, tylko on jest homo.
A, okej, ale jesteście jako para.
Nie, on jest homo, ja po prostu pcham.
A, okej, ale, ale czekajcie, wy jesteście parą?
Nie, to po przyjacielsku.
A, rozumiem, to zapraszam do pokoju dla przyjaciół homoseksualistów. A, proszę, zapraszam.
Dziękuję. Nie, on jest tylko homo, ja po prostu pcham.
No to ty? Kurwa, ten ty homosie! Okej, już się proszę, idziemy.
O, znaleźliśmy dla ciebie pojazd.
Dzisiaj jest to stary obiekt, ale dla was najlepszy
A, ja już znam ten hotel. Tak, to jest najlepszy hotel, jaki już jest. Bardzo miłe ściany tutaj są.
N F Z dał wam najwyższą jakość stery- sterylności.
N F Z to opłacał? Nie, to na pewno musi być mega.
Dokładnie.
Jesteśmy fart... Mamy jakie, jakie mamy duże szczęście, że mamy, mogliśmy tu przyjść szybciej niż...
Przepraszam, nie tu.
Czekaj, bo on jeszcze rzucił jakimś przedmiotem. Oh shit!
O kurwa! Zdjęcie rób! Kurde. A, ten.
Noż, kurwa, kto jest tu poświęcony?
No kurwa, zjeby pierdolone! Ja pier...
<laughs> Czekaj, czekaj! Będzie to nazwa, będzie to zapamiętane jako incydent drzwiowy. Nie wiem, ja po prostu klikałem i ciągłem w losową stronę, by się otwarły. No ja ciągnę, <laughs> no ja to ciągnę, pcham, już sam nie wiem. O, czemu się zamknęło? Ej, czemu są zamknięte? Dobra, to była bardzo dziwna sytuacja. Chyba duch nie chce nas opuścić. Jak dla mnie to wygląda jak posiadłość Hitlera. O, pralka. O nie, step bro, utknąłeś? Już ci pomogę.
Słyszałem.
Nie. Nie, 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 zostawcie mnie! Nie! Wypierdalać zboczeńce!
Ej, w sumie, no tak, przecież go przed chwilą tu widziałem, co tu się odbywało? Co jest, kurwa, co?